Cześć, z tej strony Łukasz Maryniak. Jeśli zastanawiasz się, jakie śniadanie będzie dla Ciebie najlepsze, białkowo-tłuszczowe czy może z większą ilością węglowodanów, to świetnie trafiłeś. W dzisiejszym filmie omówię, co mówią na ten temat badania, jakie są zalety obu opcji i co może sprawdzić się lepiej w zależności od Twoich celów. Śniadanie to jedno z najważniejszych posiłków, bo to ono daje nam energię na rozpoczęcie dnia. W zależności od tego, co wybierzemy, nasz organizm może funkcjonować zupełnie inaczej. Często pojawia się pytanie, jakie śniadanie będzie najlepsze na start? Śniadanie białkowo-tłuszczowe czy jednak oparte na węglowodanach? Zacznijmy od białkowo-tłuszczowego śniadania, które w ostatnich latach stało się bardzo popularne, zwłaszcza wśród osób na dietach niskowęglowodanowych, takich jak keto czy paleo. To śniadanie, w którym głównym źródłem energii są białko i zdrowe tłuszcze, a węglowodany ograniczamy do minimum. W takim posiłku znajdziesz jajka, awokado, orzechy, nasiona, a także tłuste ryby, jak łosoś. Główne korzyści płynące z takiego śniadania to stabilizowanie poziomu cukru we krwi, co przekłada się na stały poziom energii przez długie godziny. W badaniach wykazano, że dieta bogata w białko i tłuszcze pozwala na lepsze uczucie sytości, przez co jemy mniej w ciągu dnia. To doskonała opcja, jeśli zależy Ci na utrzymaniu stabilnej wagi i unikaniu napadów głodu. Białkowo-tłuszczowe śniadanie może być również korzystne, jeśli Twoim celem jest zwiększenie masy mięśniowej. Białko odgrywa kluczową rolę w regeneracji i budowie mięśni, a tłuszcze są niezbędne do produkcji hormonów, w tym testosteronu, który wspomaga procesy anaboliczne w organizmie. Jednak warto pamiętać, że to podejście może nie sprawdzić się u osób, które preferują intensywny wysiłek fizyczny o charakterze wytrzymałościowym, gdyż wówczas organizm potrzebuje większej ilości węglowodanów jako źródła szybkiej energii. Z drugiej strony śniadanie bogate w węglowodany jest także popularnym wyborem, zwłaszcza wśród osób, które prowadzą aktywny tryb życia, trenują wytrzymałościowo lub po prostu potrzebują zastrzyku energii na cały dzień. Węglowodany są głównym źródłem energii, a ich spożycie zwiększa poziom glukozy we krwi, co daje nam energię na rozruch. Węglowodany takie jak te z pełnoziarnistych produktów, owoców czy płatków owsianych zapewniają stabilną dawkę energii, która nie prowadzi do gwałtownego skoku insuliny i nagłego spadku energii, jak w przypadku prostych cukrów. Dla osób aktywnych fizycznie jest to idealna opcja, ponieważ węglowodany pomagają w regeneracji mięśni po treningu, a także w uzupełnieniu zapasów glikogenu, który stanowi paliwo dla mięśni podczas wysiłku.
Co mówi na ten temat nauka? Badania sugerują, że oba podejścia, białkowo-tłuszczowe i węglowodanowe, mają swoje plusy. W jednym z badań wykazano, że śniadanie bogate w białko i tłuszcze pomaga lepiej kontrolować apetyt, co może sprzyjać utracie wagi. Natomiast w badaniach na osobach aktywnych fizycznie wykazano, że węglowodany w śniadaniu zwiększają wydolność podczas treningu i poprawiają regenerację. Warto również zwrócić uwagę na to, co mówi praktyka. Osoby, które stosują białkowo-tłuszczowe śniadania, często chwalą sobie lepsze samopoczucie i mniejsze wahania poziomu energii w ciągu dnia. Natomiast osoby, które stawiają na węglowodany, zauważają większą energię, szczególnie jeśli ich aktywność fizyczna jest wysoka. Jakie wnioski płyną z tego wszystkiego? Najlepsze śniadanie to takie, które będzie dopasowane do Twoich indywidualnych potrzeb. Jeśli zależy Ci na stabilizacji poziomu cukru we krwi, chcesz uniknąć napadów głodu i masz mało aktywności fizycznej, białkowo-tłuszczowe śniadanie może być idealnym rozwiązaniem. Natomiast jeśli intensywnie trenujesz lub potrzebujesz dużo energii, węglowodany w śniadaniu będą dla Ciebie lepszym wyborem. Na koniec pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest zrównoważona dieta, która uwzględnia odpowiednią ilość białka, tłuszczu i węglowodanów, dostosowaną do Twojego stylu życia i celów. Daj sobie czas, aby znaleźć to, co działa najlepiej dla Ciebie. I pamiętaj, że dieta powinna być przyjemnością, a nie karą. Jeśli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych porad. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, kliknij przycisk Wspieram, a ja będę mógł tworzyć jeszcze lepsze treści dla Ciebie. Zostaw też łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakie Ty śniadania preferujesz. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!